Parararam, pam, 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 padram, parararara, pam, param, pararararara, tam, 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 parararam, pam, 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 padram, parararara, pam, param, parararara, tam, tam, tam.
Już pierwsze zbiory, jakie udało mi się zebrać, jeżeli chodzi o ikonografię, po prostu dokumentację fotograficzną, są sprzed I wojny. I to są zbiory przede wszystkim chóru kościelnego, w którym są również pojedyncze osoby grające na instrumentach. Kolejnym etapem życia, tak można powiedzieć, życia raczkowskich muzykantów jest praca nad przedwojenną orkiestrą i praca w przedwojennej orkiestrze. Przede wszystkim praca, która polegała na tym, żeby ludzie rezygnowali z własnego wolnego czasu, który mogliby spędzać inaczej, na przykład na łonie natury, nad Rospudą, słuchając muzyki. Pierwsza orkiestra, która powstała w Raczkach, to była prawdopodobnie orkiestra wojskowa kopowska, ale też w tym samym czasie jakby równorzędnie do tej orkiestry powstała orkiestra kościelna. Dwie równorzędnie grające orkiestry były takim motorem napędowym również do tego, żeby w Raczkach zaistniało życie takie kulturalno-społeczne. Dlatego, że w Raczkach przed wojną już mieliśmy kino, które nazywało się Świt, mieliśmy teatr. Wszystko to tak naprawdę skupiało się w dwóch miejscach. To było w domu katolickim, który do tej pory mamy w Raczkach, no i przy remizie strażackiej, która stała w centrum Raczek. Na tą remizę mówiono u nas Buda. I tam się skupiała tak naprawdę śmietanka towarzyska, ale również osoby, które jakby dołączały do tej grupy, uczestnicząc tak naprawdę w codziennym życiu Raczek. Obecnie w tym miejscu jest drugi budynek postawiony. Tamta remiza była drewniana, a ta remiza jest już obiektem Ochotniczej Straży Pożarnej. W połączeniu z biblioteką jest to już obiekt duży, murowany. Cała ta historia Naszych muzykantów opiera się tak naprawdę na kręgosłupie kilku osób. To jest dosyć takie magiczne, dlatego że te osoby nie tylko były tak jakby, no powiedzmy, muzykantami weselnymi, czy odnośnie jakichś tam okoliczności, świąt kościelnych czy świąt państwowych, ale przede wszystkim to byli przyjaciele, a przynajmniej koledzy. I tak jak mieliśmy przed wojną tą orkiestrę kopowską, czy jak mówiono strzelecką, to po wojnie mieliśmy właśnie orkiestrę, którą tak naprawdę odbudował na nowo Stanisław Jegliński.
Roku i przyjechaliśmy tutaj na świetny.
Ponieważ cały czas w rodzinie uchodziłem za talent antymuzyczny i z tego bardzo korzystałem, mówiąc szczerze, bo mi to bardzo odpowiadało, jak wszyscy wyjeżdżali z domu, łącznie ze starszym bratem, a ja miałem chatę wolną. Jak mnie starsi koledzy z Raczek lubili wtedy.
A nasza kapela była o tyle atrakcyjna, bo to kobieta grała. Bo to zawsze mężczyźni wszędzie, a to przecież to była taka nowość. I czyli przeważnie też myśmy mieli repertuar zawsze na bieżąco, to co modne kawałki żeśmy grali, może dlatego było to powodzenie.
A gdzieś tam utwory, to co się w radiu pojawiało, były jakieś nuty, albo się odtwarzało ze słuchu, pisało się nuty.
Tak, tak, tak. I myśmy się o to, a potem też musiałam pisać nuty, transponować na instrumenty, bo też akordeon z innej, trąbka też z innej tonacji.
My wiedzieliśmy, co ona oznacza. No więc mama wszystkim pisała nuty.
No a to wszystkim musiałam kupę zeszytów.
No, wszystkim. No.
Ten czas, ja nie wiem, że ja to wszystko jakoś zdążyłam zrobić. I dom, i muzyka, i praca w biurze, i na polu.
Tam silny skład. Mama, no to w ogóle była bardzo siła taka podstawowa, Alek no też, no a i tutaj mówię, to jak oni we dwójkę, to jak ktoś im pomoże chociaż na tej perkusji, no to już będzie coś tam.
No.
No i tam, że Alek też, mój starszy brat, także dawał mi szlify. No i tak się zaczęła moja kariera. No i potem, a potem jak popatrzyłem, że faktycznie, że mogę to robić, no to szkołę na Perkusję kupiłem wtedy, Stefan Audakowski, się zaczęła ta historia Marka Audakowskiego, Szczepana w Współdzie, Mietek Orchowski. Oni mieli te skrypty zespołów bitowych naszych typu Breakout, Czerwone Gitary, rozpisane partytury. No i Adam na perkusji grał. Ja akurat wtedy w międzyczasie zacząłem sobie saksofon ćwiczyć.
Kulbacki Adam.
Adam Kulbacki, no Mietek Orchowski grał na salcie, ja na tym, B, tym tenorze.
Mnie to leżało w duszy.
Ale przyznam mi pani, że to trzeba z tą duszą się urodzić, trzeba mieć to duszę, bo obserwuję, zresztą państwo obserwujecie też, że gra ktoś na instrumencie i czuje się, że to nie gra instrument, tylko dusza gra.
Oczywiście, na pewno.
Co ty tam tak jeździsz? Ja mówię, babciu, bo tam jest akordeon. No to może oni by ci to sprzedali. Mówię, to dobrze, to ja porozmawiam. I proszę państwa, któregoś tam dnia zajechałem i mówię, może byście sprzedali mi ten akordeon. Roześmieli się. Mówi, no to dobra, to jak dasz 200 złotych, 200 złotych. Ja mówię, ale na pewno 200 złotych? Tak. No i przyjechałem zadowolony do domu, do babci i mówię, że babciu, oni sprzedadzą, to będzie kosztowało 200 złotych. No i ona mi dała te pieniądze, ja te pieniądze do kieszenia na rower.
Masz akordeon.
Nieprawda.
Nie?
A on mówi, nie, słuchaj, wiesz, a nie będziemy tego sprzedawać. To zostanie dzieciom. To ja jechałem całą drogę i płakałem tym rowerem. Potem mówię, no tak powoli, powoli, powoli się zgrywało się, potem grywało się ze świętej pamięci tutaj ojcem, panem Czuprem, to z Jeglińskim, to z Sylwestrem kilka lat, to z jego ojcem. Ze Stefanem graliśmy długo po chałturach też.
Czyli te składy przez cały czas jakby się mieszało, się jakoś wymieniało, nie?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. I cały czas mówię, tak.
No bo...
Ja nie znam nut absolutnie.
Ale z tego starszego pokolenia to na pewno był Gień Ulianek i na pewno był Stasiek
Tak, na
Jegliński.
Jegliński.
pewno.
Tak.
To dwóch takich bardzo, najbardziej chyba rozpoznawalnych.
Tak, tak, tak. I na pewno Czuper ten Stasiok, jak tutaj przed chwilą mówiliśmy.
Tak.
Grało się
A, to wszystkie serduszka pupka.
wszystkie tanga, które przedwojenne były i powojenne, walce podstawowe.
Tanga, walce, foksy.
No i to, co były na topie już potem, bo też radio funkcjonowało, była trójka, były tak.
I ta muzyka popularna, która wchodziła.
Mam nadzieję, że jak twój prawnuk kiedyś dokopie się do tych materiałów, mówi, a jednak miałem, nie?
Tak. Był dziadek, był dziadek.
Pradziadek to był gość, to był gość.
<laughs> Rozrywkowy.
Ale Sinkowski, on tutaj, o właśnie, Sinkowski.
Przedwojenny człowiek z Raczek też prowadził jakiś ten.
Jest taki duży ogród.
No.
Wie pan, trzeba furtkę otworzyć i wejść tam do środka. Tak z początku nie wiedziałem, co to znaczy, ale potem sobie zrozumiałem. No tak, trzeba uczyć się tego. <laughs>
Tak jest, to są takie. No fajnie, fajnie takie wspomnienia, to życie.
To co?
Upływa szybko życie, jak potok płynie czas. Za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie nas. Za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie nas.
Ojciec z Gieniulem, z Janem Gieniulem to po prostu takie były nierozłączne przyjaciele, tak dwóch przyjaciół, którzy bez siebie prawie że nie mogli żyć, nie? Bo mój ojciec musiał już mieć nutki. I on z nut grał. A z kolei pan Gieniul, powiedz mi, i już on grał. Taki miał bardzo... On miał chyba wybitny słuch, ten pan Jan. Jeździli, grali, to wydaje mi się, że to na dość szeroką skalę, że tak można powiedzieć, bo powiat suwalski wchodził w rachubę. Ludzie zmieniali się.
Mhm.
Ludzie zmieniali się, a taki stały to właśnie był Gieniur plus mój tatuś, nie?
A Olszewski?
Olszewski, tak. Olszewski, Paczyński. Chodził.
A czy ojciec grał też z Czuprami?
No, tak. Grał w latach bodajże koniec 50., początek 60., nawet do, może i nawet i tak do końca 60.
Trochę później też.
Pod koniec lat 50. Tatuś właśnie zaczął organizować, czy nawet w połowie orkiestrę Dęto. Został tak zwanym kierownikiem świetlicy wiejskiej. W tak zwanej budzie.
Czyli w remizie.
W remizie strażackiej, tak zwana buda.
No dokładnie.
Tam były bardzo, bardzo trudne warunki. To mogę powiedzieć, że druga taka świetlica to była u nas w kuchni. Tatuś zbierał tych młodych, bo zawsze żałował tych uczniów i przychodził do domu, do kuchni, rozkładał pulpity, stawiał im krzesełka, oni siadali i były to ćwiczenia. Myślę, że on zawsze starał się zintegrować tą orkiestrę. On zawsze, nieważne jemu, czy to był dorosły, czy dziecko, dla niego każdy był równy. Bo potrafił odmówić wycieczki dla księdza, bo on odmówił, że dzieci nie pojadą. To on po prostu powiedział nie, albo wszyscy jedziemy, albo po prostu nikt nie jedzie. No to przez to były kłótnie z księdzem proboszczem <laughs> świętej pamięci Kaczyńskim. I często i gęsto, prawda, jak to były pochody 1 maja za komuny, to Suwałki województwo. I ta nasza orkiestra zawsze była wzywana, że tak powiem, na pochód. I tam były płacone diety.
I się mój tatuś dowiedział, że tym wszystkim ludziom w partii, tym, którzy siedzieli, bardzo wysokie diety popłacone były, a orkiestrze bardzo małe. Więc poszedł do pana wysoko postawionego partyjnego, bardzo się zdenerwował i powiedział, nie powiedział, tylko po prostu uderzył jego w twarz i powiedział, że tak samo jedzą, tak samo pracuje jak ci wszyscy. Dlaczego moi ludzie są poszkodowani? To pan Gieniul krzyczał: koniec, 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 Staśka, posadzą. A pan ten był na tyle człowiekiem, przeprosił, powiedział, że ma pan rację i kazał całej orkiestrze wypłacić takie diety, jakie ludzie z partii otrzymali. Przecież zobaczcie, jak za komuny to wychodził z kościoła, grał pierwszą brygadę, nie szczepał. W latach bodajże 60. on zrobił tak zwane, to były tak zwane weryfikacje i zrobił instruktora. Zresztą nawet mam tutaj gdzieś dokument. Jest uprawniony do pełnienia funkcji instruktora amatorskiego zespołu artystycznego w zakresie specjalizacji muzyka, jako instruktor kategorii trzeciej. Przede wszystkim co roku brał udział w przeglądzie orkiestr dętych, gdzie by one nie były, czy Białystok, czy Mońki, czy Suchowola.
No i wiele tych nagród było też jakby.
Tak, dużo, osiągał dużo. Tak. Oprócz w latach 60. stworzył tak zwane teatry amatorskie. No tak myśmy, tak to w takim języku w Raczkach myśmy komedyjki. Z tym, że mój tatuś pod tym kątem, to uważam, że bardzo, bardzo dużo takiej pracy włożył, bo on nawiązał kontakt z teatrem w Białymstoku. On wypożyczał, jeździł, wypożyczał stroje do teatru. Gdy zbliżała się tak zwana, oprócz tego jeszcze Suwałk też ściągał ludzi, pamiętam takiego właśnie pana Wierzbickiego, który tu przyjeżdżał, spał tu w domu, po to, żeby tutaj już pod koniec, że tak powiem, przed tą premierą, tych ludzi szlifować. To młodzież, bo to młodzież wtedy była, prawda? Ale zawsze jednak garnął do siebie tych ludzi, to ludzi, młodzież, po prostu młodzież. I ta młodzież się garnęła do mojego ojca. A Sylwester to miał słuch, a słuch chyba absolutny. Z tym, że słuch to on raczej po mamie miał. Mama bardzo dobry słuch miała. A ojciec to miał taki średni, tylko że on miał wypracowane to wszystko. I to już jak Sylwek miał 5 lat, jak grała orkiestra, to już mu wszystko nóżki chodziły, już on po prostu dyrygował, chodził i tego. On mówił dla mnie, że on już nie widział siebie w roli muzyka, że on w ogóle widział siebie, że i pójdzie do technikum mechanicznego. A ja mówię, to co nastąpiło, że ty tak zmieniłeś zdanie? A on mówi, że usłyszał w radiu jakiś utwór, który nie pamiętam teraz tytułu, zagrany na klarnecie. I sam do siebie wtedy powiedział, ja tak będę grał. I tak było, nie? Już się wtedy jednak przestawił, że będzie muzykiem.
Ono zostało.
Te zdjęcie to jest przedostatni wyjazd do Norwegii. Na chwilę jakby przystopował z tymi wyjazdami za granicę, To pamiętam, jak ojciec już bardzo, bardzo ciężko chory powiedział: synu, jeżeli będziesz mógł, to poprowadź kiedy tę orkiestrę, kiedyś tam, jeżeli będziesz mógł. No on tak jakby to przyrzekł, że tatuś tak, że to moje zadanie, że on kiedyś tam wróci, nie wiadomo to kiedy będzie, co i jak, ale że postara się kiedyś postawić tę orkiestrę na nogi.
Przyjechałem do szkoły do Raczek, to było w 1961 roku, ale nie przygotowany do prowadzenia muzyki, absolutnie. Tylko raczej techniczne te sprawy. Rysunek, prace ręczne, o takie mniej więcej rzeczy. Ale tak się złożyło, że nauczycielka, która prowadziła ten śpiew, bo to śpiew był, już się powtarzam, po prostu wyczerpała sobie struny głosowe radio. No, wyjścia nie miałem, poza tym co tam dużo mówić. Jak godziny dochodzą, to człowiek, nauczyciel się wcale nie martwił tym. No i zacząłem po prostu trochę pogrywać, ćwiczyć, grać jakieś tam powiedzmy zespoliki na miarę moich umiejętności. A później namówił mnie niejaki pracownik kościelny, organista, Henryk Cieśluk.
Czyli kto?
I pojechaliśmy obaj na Lim. Przyjęli nas na Lim. To znaczy to taka szkoła Ludowy Instytut Muzyczny w zakresie średniej szkoły muzycznej.
Mhm.
No i przyjechaliśmy i ja zainicjowałem w utworzeniu ogniska muzycznego dla młodzieży. No sporo tych absolwentów wyszło.
No i z takich właśnie uczniów, to z tego co ja wiem, to bracia Łodakowscy, między innymi.
A tak, oczywiście.
To ich...
Ci organki, nie organki.
A z takich
Ci, no.
Wojtek Organek?
Wojtek też. Wojtka uczyłem na perkusji, dawał.
Mhm. Mhm.
Organek, no to teraz o organku to słychać. Tak, to syn Wojtka to śpiewał już później, w późniejszych czasach w takim, to był kwartet
Mhm.
młodzieżowy, czterech uczniów, ale z tym to byli naprawdę. I to był wcale niezły zespolik. Nawet czasami na cztery głosy nam się niektóra piosenka udawała, bo słyszeli chłopaki jak trzeba. A co do grania, jeśli chodzi o chałtury, to pan Jegliński mnie wciągnął do swojej kapeli. Taki Staś Kwiatos był na puzonie, grał Jegliński, a ja grałem, to jeszcze było przed chyba Limem, to grałem wtedy z nimi na perkusji.
Ta orkiestra, którą później poprowadził pan Jegliński, to praktycznie kontynuacja tamtej tej kościelnej, nie? Bo to zostały instrumenty, to chyba na początek już coś tam było.
No.
No i kilku ludzi jeszcze chyba co przeżyło, to Tworzyli tutaj ten trzon. Tutaj były takie, jeśli chodzi o muzykę, śpiew, to praktycznie no, trzy szkoły, nie? Po pierwsza to taka wylęgarnia muzyczna, no to orkiestra, nie? Jegliński praktycznie przygarniał wszystkich, którzy się nadawali i się nie nadawali. No tam selekcja była taka, że po prostu jak się robiły schody, no to sami rezygnowali. To jest taki no, naturalny proces. Następnie ognisko muzyczne prowadził Heniek Cieśluk, organista. Gitarka, pianino i tam inne sprawy.
No.
A trzecia szkoła, chór i śpiew Ołdakowski Stefan.
Stefan Ołdakowski.
Pan Olszewski, z tego co słyszałem, był no, znakomitym muzykiem.
No,
No bo on założył ten tak zwany jazz band.
Tak, to on...
to znaczy, wiesz, to ja nie wiem, czy to Olszewski założył, czy to wujek z Gieniulem założył, wiesz?
I jest dokument z 1948 roku, że przychodzi pismo ze starostwa powiatowego w Augustowie, nie ma takiego i takiego zespołu w Rospudzie, ale jest taki i taki zespół w Raczkach, się nazywa Kapela Wiejska Jazz Band pod przewodnictwem Jana Olszewskiego.
W Raczkach. Tak.
Czyli on był szefem tego.
Grał na klarnecie, tak.
To jest ważne pytanie.
No grali wszystko. No, co się grało?
Wszystko grali.
Standardy amerykańskie. Wszystko, co było zakazane, nie?
Co zakazane?
Czyli ten jazz to nie jest jakieś coś wydumane, że tam jazz...
Nie, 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 nie.
Nie, no ludzie mieli po prostu papiery do grania takiej muzyki i grali.
Robione.
A no miał wszystko zapisane. Jechał grać pan Igliński z walizeczką, nie? Nut zawsze.
No.
I tam no, miał tego spisane, no piękne utwory, bo to podejrzewam, że dzisiaj takich nut to już nie dostanie się nigdzie.
7 zeszytów tych nut miał. Wszystko przedwojenne.
No ale zdarzało się, że też byli tacy, co nut nie znali, jak grali.
No grali, no ojciec z nimi grał całe życie w czasie wojny, po wojnie i no praktycznie do lat 80., do śmierci grał do końca.
No. Do końca.
Ale korzystał z nut czy nie?
No nigdy nie korzystał.
W ogóle.
No ojciec no głównie słuchowiec, bo słyszał harmonicznie, nie? Wszystko było praktycznie oparte na dęciakach. Te organy, gitarki to weszły elektryczne dopiero później, także no instrumenty dęte były wszędzie, no i grania było tyle, nie było magnetofonów, tak jak teraz, nie, że można sobie DJ-a i tam sobie puszcza z komputerka.
80. lata.
Po prostu ludzie z orkiestry, nawet ci słabo przygotowani, grali jakieś tam popuciówy, wesela nawet odgrywali. Ja myślę, że lata 60., 70. to tutaj nie było chłopaka w Raczkach czy w okolicy, który by nie spróbował dmuchnąć w instrument, przynajmniej nauczyć się gamy, ale próbowali no, dosłownie wszyscy.
Dmuchać, tak. No po prostu rodzinami grali już.
40., 50. Czuper, nie?
Tak. A tam Stasiek Kwiatos, wiesz?
To właśnie moje jedyne występy, nie? Tutaj z chłopakami zagrałem chyba ze trzy razy.
Chudy Kulbacki? No.
To dobrze, Niuk?
Tak.
A nie, Waldek.
Waldek. Waldek grał długie lata, Waldek. Waldek przestał grać.
Tu stoi Balukiewicz, chórek dzieci. Ale ci mają mundury w czapkach z orzełkami, widzisz, jak się błyszczą? I ci mają mundury i zupełnie inne mundury. Nie, oni gdzieś tam mają. To jest dwóch Paczyńskich. Wiesz, to jest tak naprawdę fajna sprawa z tym graniem, dlatego że to jest nasza raczkowska tradycja, tak można powiedzieć. No i trzeba mieć nadzieję, że ona nie zginie.
Parararam, pam, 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 padram, parararara, pam, param, pararararara, tam, tadara, tam, parararam, pam, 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 padram, parararara, pam, param, pararararara, tam, tadara, tam, parararam, pam, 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 padram, parararara, pam, param, pararararara, tam, tadara, tam, parararam, pam, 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 padram, parararara, pam, param, pararararara, tam, tadara, tam.